Czy zastanawialiście się kiedyś, jak działa nasz słuch? Jak to się dzieje, że słyszymy dźwięk? Pokaże nam to prosty eksperyment. Będziemy potrzebować szklanki, posypki, może też być to cukier lub bułka tarta, balonu, nożyczek i źródła dźwięku. Na początku przycinamy balon. Nakładamy go na szklankę. W ten sposób stworzyliśmy membranę, płytkę, która przenosi drgania. Na membranę wsypujemy posypkę. Za chwilkę uderzymy w naczynia. Nasza posypka zaczęła podskakiwać. Dlaczego tak się dzieje? Dźwięk uderzanych przedmiotów przenoszony w powietrzu w postaci fal spowodował to drganie, a to z kolei wprawiło w ruch drobinki.